RoboQuest jest to konkurs przeznaczony dla klas cztery osiem szkół podstawowych.
Konkurs odbywa się na matach, są zadania do przetransportowania różnych elementów.
Bierzemy udział w tym konkursie, aby rozszerzyć nasze wiedzę o robotyce i pasje robotyczne. Skonstruowanie robota zajęło z dwie trzy godziny, a już programowanie dłużej, no przynajmniej, nie wiem, z cztery dni. Całe wszystkie misje, stopień trudności nie jest jakiś wysoki, tak bym ocenił może na sześć siedem na dziesięć. Jestem nastawiony pozytywnie. Mamy nadzieję, że wygramy i są duże szanse na wygranie.
Bierzemy udział w konkursie. Zadania, które mamy do wykonania na początku wydawały się trudne, teraz już są coraz prostsze, bo rozumiemy, jak to ma wyglądać. Najtrudniejsze było zmontowanie konstrukcji, żeby antena została zabrana, bo to nie zawsze wychodziło. Robota programowałyśmy głównie na zajęciach z informatyki i robotyki. Interesuje nas robotyka.
Celem konkursu jest promocja robotyki wśród najmłodszych już, pokazanie, że to nie jest straszne i otacza nas w życiu codziennym. Zarówno popularyzacja programowania, informatyki, elektroniki i wszystkiego, co jest dookoła programowania robotów i całej robotyki. Staramy się rozwinąć u młodzieży już na samym początku ich nauki kreatywne myślenie i rozwiązywanie problemów i pracę w zespole.
Wychodzimy z ofertą nowych, odświeżonych dwóch kierunków kształcenia, automatyki i robotyki oraz mechatroniki, które są dostępne na Wydziale Mechanicznym, ale też i na Wydziale Elektrycznym. Kto wie, może któraś z tych osób zdecyduje się kiedyś w przyszłości u nas studiować i tak jak wielu naszych studentów osiągnie sukcesy i później będzie tworzyć zupełnie nową jakość techniczną w Polsce.